Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. Wydajcie owoc swojego nawrócenia, mówi święty Jan w dzisiejszej Ewangelii. Ale mówi o owocu na pustyni? Przecież tam nic nie wyrośnie. Ale mówi on o duchowym owocu nawrócenia, bo nawrócenie to zmiana myślenia, zmiana postępowania. Pan Bóg przemienia moje serce swoją łaską od środka, ale to wszystko widać na zewnątrz przez inne postępowanie. Ale żeby tak było, to najpierw moje serce musi stać się pustynią. Trzeba odłożyć na bok te wszystkie rozpraszacze, żeby Pan Bóg mógł to moje serce przemieniać. Adwent to dobry czas, żeby odłożyć na bok chociażby to. Uczynić ze swojego serca pustynię. Dać trochę więcej miejsca i czasu Panu, żeby w modlitwie mógł On Twoje serce przemieniać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.